Zasady gry hokej. Celem gry jest zdobycie jak największej ilości bramek. W jednym meczu gra przeciwko sobie dwóch graczy, dwie osoby. Gracze w dłoni trzymają przybory w pozycji pionowej, które służą im za narzędzie gry. Piłkę wprowadza się poprzez wrzucenie jej na środek pola. Przybór służy do szybkiego, wielokrotnego uderzenia bezpośrednio w piłkę, tak aby strzelić bramkę przeciwnikowi. Piłka może odbijać się od band bocznych i końcowych boiska. Bramka jest wówczas, gdy krążek przekroczy całym obwodem linię bramkową. Grać można na określony czas 2, 4, 6, 10 minut lub do określonej ilości zdobytych bramek ze zmianą stron boiska. Niedozwolone jest uderzanie gracza drużyny przeciwnej.